Witam serdecznie, tu Scuridad i kolejny odcinek z serii Były sobie czołgi. Bohaterem tego odcinka jest Black Prince, angielski czołg ciężki 7 tieru. Bardzo podobny do Churchill, serii Churchilli, wyróżniający się chyba tylko tym, że ma osłonięte gąsienice i trochę lepsze działo, też nie dają sobie uciąć ręki. Bitwa standardowa, na mapie klasztor. Rzuciło mnie tutaj na dosyć większe tier niż ja, na ósemki. Tutaj główna siła robocza są ósemki. Po naszej stronie aż 4 niszczyciele ósmego tieru. Po ich stronie tylko jeden ósmy tierowy niszczyciel, ale więcej mają czołgów ciężkich, co może się nam odbić. Bo jak jedna strona pójdzie, padnie, puszczą ciężkimi czołgami, to można już nie obronić się samymi niszczycielami. Plan na bitwę, no to wiadomo, jako że to jest bardzo wolny czołg, to jadę sobie spokojnie tutaj do klasztoru, tam próbować jakoś przyblokować wrogie jednostki. Z tym pancerzem jestem w stanie dosyć dużo obronić. Jak się odpowiednio jeszcze skontuję, to ciężko im będzie mnie dosięgnąć. Oczywiście nie ma rzeczy niemożliwych. Ładnie przycelowanie w wieżę i strzał wchodzi z damage'em. Tam już KV-13 gdzieś pojechała, tu Tiger P wyjechał, ale jakoś już połowę HP nie ma. Na Super Pershinga wyjechał, ale tam chyba coś go jeszcze klepało. KV-13 dość szybko wyporowała. Tu aleją leci te Tiger P i ten Super Pershing, a z prawej strony KV4, KV5 i Strójka. Nic, to ja się tutaj wracam. Kolumny są tak rozłożone, że jestem w stanie się przez nie przecisnąć. Zaraz zobaczycie. I wspomóc naszych objeżdżając ich od tyłu, bo tak można to zrobić. Wjeżdżając na góreczkę, a później tam z boku zjeżdżając. No ale to pewnie wszyscy już dobrze wiedzą. W tle się pojawił jeszcze drugi Super Pershing. Tam go Pantera wyspotowała.
Ja trafiłem go, chociaż nie wiem dokładnie w co, bo pocisk tak leciał, że nie wiem, w co damage wszedł. Tiger P mnie tutaj widzi, ale tak lufy wysoko podnieść nie może. Super Pershing. Szybko zjeżdżam na dół, żeby tam uciec od niego z pola ostrzału. No i na razie tylko zrobiłem dwa strzały. Patrzę, Tiger P na gąskach. Tyłem do mnie, idealna okazja. Jeszcze nawet nie zwrócił na mnie uwagi. O, właśnie zobaczył mnie, że coś go klepie od tyłu. Oj, strzelił, ale niestety nie przycelował. I skończył we wraku. Tam szybkie luknięcie, że Super Pershing jest w defensywie, nie wyjedzie mi na plecy, od tak sobie tam Pantera go pilnuje. Tu Tiger z Super Pershingiem się bije. Niestety jeszcze Is tam mu pomaga, no ale postanowiłem Super Pershinga najpierw załatwić. Pomóc Tigerowi Super Pershinga. Próba strzału w tylną oś. Może go podpalę, no ale tylko go mu ściągają gąski i trójka na 5% HP. Wyjeżdża na mnie, strzał bez przycelowania. Ui! Tego się nie spodziewałem. Patrzę, jak tam Super Pershing, ale Super Pershing drugi już też wyparował. Na szczęście. Nasza lewa strona ładnie sobie radzi. Ale nasza prawa strona KV5 i KV4 cisną. O, i jeszcze. I Hummel jeszcze im pomaga. Może być tu nieciekawie. Szczególnie z KV5, która ma jednak pancerz taki, który ciężko będzie mi przebić. Szczególnie jak lekko skontuje. No tutaj nie wiadomo co tutaj, co w strzeliłem. Ale ktoś go strakował. Próbowałem go znowu strakować, ale nie wyszło. On się do mnie bokiem wystawił tak, że pod takim kątem ciężko będzie go przebić. Ale teraz uda mi się go strakować, może Arta się popisze. O, KV4 wyjeżdża.
Dostało ode mnie, ale KW5 wykorzystała okazję. W bok mi ładnie strzeliła. No a teraz już jej tej okazji nie dam. Kontuję pancerz. I znowu. Teraz w końcu coś trafiłem. Wystawił mi tu wieży. Ajajaj, a tutaj nie, jakiś pocisk tak niechlujnie poleciał bokiem. Próba znowu strakowania nieudana. No ale w bok wieży mi wystawia.
Wyczuwam tu coś podejrzanego.
Teraz kto pierwszy strzeli? Nasza już lewa strona ładnie sobie pocisnęła.
Nadal nie rozumiem, dlaczego strażniczka twierdziła, że jeden z nas to zabójca.
No a ja załatwiłem KW5. Dzisiaj ostatni T32 jest jeszcze tylko Hummel, który na szczęście miał zajęcie, nie strzelał we mnie, bo mogłoby się dla mnie to źle skończyć. No i koniec w sumie bitwy już jest. Tak jest, tu Jack Pantera załatwia Hummela. Dostałem snajpera, 2200 obrażeń, 27 na 26 strzałów, to 96%. Dosyć dużo tutaj nabrudziłem. No widzicie moje statystyki, 1295 kili. Najwięcej doświadczenia dostałem, ale też Pluton. Widać tutaj zgranie Plutonu, który poradził sobie ze wszystkimi czołgami na lewej stronie. No i to dziękuję z mojej strony i zapraszam na kolejny odcinek mojej serii.